Zapraszam do jednego z wielu pięknych francuskich miast. Nicea jest usytuowana nad brzegiem Morza Śródziemnego na tak zwanym Lazurowym Wybrzeżu. Jest to miasto, które liczy około trzystu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców, jednak cała aglomeracja liczy około jednego miliona. Nicea ze względu na łagodny klimat i walory krajobrazowo-kulturowe jest ważnym ośrodkiem turystycznym. Jest także bazą wypadową do zwiedzenia innych miast w okolicy, jak na przykład Monaco, Cannes czy Saint Tropez. Jest to miasto o długiej i zróżnicowanej historii, sięgającej czasu przed Chrystusem. Określiłem Niceę jako najbardziej włoskie z francuskich miast, ponieważ fizjonomia Nicei przypomina inne miasta Półwyspu Apenińskiego. Wpływ na to miała przynależność tego miasta do organizmów państwowych, które później stworzyły nowożytne Włochy.
Panie i panowie, jestem, jestem obecnie na e, placu Massena. Jest to główny plac Nicei i nie zawsze wyglądał tak jak teraz. Do pierwszej połowy wieku dziewiętnastego płynęła tutaj rzeka i dzieliła ona Niceę od pozostałej części miasta. Obecnie ta rzeka znajduje się pod powierzchnią ziemi i dzięki temu zwiększono teren tego placu. Znajduje się tu między innymi tak zwana fontanna Słońca, którą widać teraz za mną. Składa ona się z posągu Apolla, a także z kilku mm, innych figur, które symbolizują kontynenty. Z kolei obecnie za mną, za tym tramwajem, znajduje się tak zwane lustro wody. Jest to taka fontanna przeznaczona głównie dla dzieci. W ogóle nazwa Plac Massena pochodzi od jednego z najwybitniejszych generałów napoleońskich, który pochodzi właśnie z tego miasta.
André Massena był jednym z najbardziej utalentowanych generałów Napoleona i otrzymał nawet tytuł marszałka. Brał udział w walkach między innymi na terenie Włoch, Szwajcarii i Niemiec. Za zasługi Napoleon Bonaparte nadał mu majątek w okolicy polskiego miasteczka Rypin. Nawet jedno rondo w tym mieście nosiło nazwę Massena.
Możecie teraz podziwiać za mną tak zwaną fontannę Słońca, której główną figurą jest Apollo. Co ciekawe, w latach siedemdziesiątych w pewien sposób figura ta została zasłonięta ze względu na demoralizację. W ogóle wokół Apolla znajduje się kilka figur, które symbolizują kilka planet Układu Słonecznego.
Na placu Massena można zobaczyć ciekawą instalację. Są to figury znajdujące się na tych słupach. Symbolizują one kontynenty i warto wybrać się wieczorem na ten plac, aby podziwiać <clears throat> wspaniałe oświetlenie tego miejsca.
Na transport publiczny w Nicei składają się trzy linie tramwajowe oraz autobusy miejskie. Niektóre nicejskie tramwaje korzystają ze specjalnego systemu ładowania i nie wymagają napowietrznej sieci trakcyjnej. Pobierają prąd z ładowarek umieszczonych na ziemi w czasie postoju na przystanku i trwa to niecałe dwadzieścia sekund. Powodem do takiego działania była chęć zachowania obecnego wyglądu placów Massena i Garibaldiego z widokiem pozbawionym sieci trakcyjnej.
Za mną Państwo widzą taką instalację wodną, fontannę, która znajduje się w pobliżu placu Massena. Jest to tak zwane lustro wody, które jest wspaniałą frajdą dla dzieciaków, a także dla zwierząt.
A oto jak prezentuje się główny plac miasta po zmroku, a także tak zwane lustro wody.
Możecie Państwo zobaczyć teraz za mną pomnik upamiętniający stupięćdziesięciolecie przyłączenia Nicei do Francji. Miało to miejsce w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym i było to związane z tym, iż w tym czasie Nicea należała do księstwa Sardynii i natomiast Francja pomogła księstwu Sardynii w wojnie przeciwko Austrii. I <clears throat> na tym terenie wtedy przeprowadzono referendum, na mocy którego teren ten przyłączono do Francji.
Możecie teraz zobaczyć tak zwaną promenadę Anglików, która ciągnie się na długości prawie siedmiu kilometrów od wzgórza zamkowego aż po nicejskie lotnisko, zbudowane na terenie wydartym morzu. Promenada zaczyna się w okolicy nicejskiej opery, ale cały ten nadmorski deptak od wzgórza zamkowego traktowany jest jako promenada Anglików. Swoją nazwę promenada wzięła od Anglików, którzy masowo zimowali na Lazurowym Wybrzeżu już w osiemnastym wieku. Przybywała tu wtedy cała arystokracja, łącznie z koronowanymi głowami. Nieregularnym brzegiem morza nie dało się wygodnie spacerować, dlatego w tysiąc osiemset dwudziestym roku Anglicy złożyli się na budowę pierwszego odcinka nadmorskiej promenady.
Wzdłuż wybrzeża w Nicei ciągnie się siedmiokilometrowa tak zwana promenada Anglików. Została ona zbudowana z ich inicjatywy i za ich pieniądze, ponieważ Nicea była takim miejscem wypoczynku angielskich arystokratów, a także na przykład w obecnych czasach wielu rosyjskich milionerów tutaj zamieszkuje i wypoczywa. Na tej promenadzie w roku dwa tysiące szesnastym miał miejsce atak terrorystyczny, w którym zginęło ponad osiemdziesiąt osób, między innymi także dwie Polki. Pewien isla-, tunezyjski terrorysta wjechał ciężarówką w grupę ludzi. To było nawet czternastego, czternastego lipca, czyli w święto tak zwanej Bas-, Zburzenia Bastylii.
Jednym z symboli Nicei są niebieskie krzesła, które znajdują się przy promenadzie Anglików. Ustawiono tam także pewnego rodzaju pomnik niebieskiego krzesła. Przy promenadzie znajduje się hotel La Negresco. Jest to wyjątkowy obiekt i pewnego rodzaju symbol Nicei. Inicjatorem jego powstania był dyrektor kasyna w Nicei, Henry Negresco, który był rumuńskim Żydem. Hotel został otwarty w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Z miejscem tym związanych jest wiele historii. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy do dwa tysiące dziewiętnastego hotel był własnością Jean Augier, która zgromadziła w nim ogromną kolekcję dzieł sztuki i w ogóle włożyła wiele serca w rozwój tego miejsca. W La Negresco nocowało mnóstwo znanych ludzi, jak na przykład Michael Jackson, Salvador Dali, Arthur Rubinstein, księżna Grace z Monaco, Beatlesi, Louis Armstrong czy Elton John. Znajduje się w nim między innymi ogromny kryształowy żyrandol stworzony na zamówienie cara Mikołaja drugiego, który nie odebrał go z powodu rewolucji październikowej. Jak widać, niebieskie krzesła znajdują się nie tylko na słynnej promenadzie. Nicea posiada także specyficzną lokalną kuchnię. Charakterystycznym jej elementem jest sokka, czyli naleśnik z mąki ciecierzycy. Można tu zjeść także tak zwane tapende, czyli pastę z oliwek. Występują także naleciałości kuchni włoskiej, jak pissaladière, czyli karmelizowana cebula na cieście przypominającym to od nieco grubszej pizzy. Oczywiście w mieście tym zjeść można także sałatkę nicejską.
W Nicei można także obserwować ceremonie ślubne różnych religii, gdyż Francja jest państwem wielokulturowym. Będąc w Nicei warto zwrócić uwagę na budynek opery z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Powstała ona w miejscu poprzedniej, która uległa zniszczeniu w wyniku pożaru. Nowy budynek opery został zaprojektowany przez studenta Gustawa Eiffla. Można nawet znaleźć odniesienia do twórczości Eiffla, jak na przykład głowa Statuy Wolności wkomponowana w lampę przy operze. Naprzeciwko opery znajduje się słynna cukiernia, której wnętrze pozostaje niezmienione od ponad stu lat. Lokal działa w tym miejscu od tysiąc osiemset dwudziestego roku. W miejscu tym czekoladki kupowała nawet królowa Wiktoria. Przedłużeniem ulicy, przy której znajduje się opera i cukiernia, jest targowisko Cour Saleya. Na tym markecie sprzedawany jest między innymi lokalny przysmak, czyli naleśnik Socca.
Jestem obecnie na ulicy Cour Saleya. Odbywa się tutaj market. Jest to market, y, y, gdzie sprzedaje się żywność, kwiaty, a także antyki.
Przy tym targu usytuowana jest barokowa kaplica Miłosierdzia z osiemnastego wieku. Warto zobaczyć wnętrze tej świątyni, które jest bardzo bogato zdobione. Powstała ona w miejscu dawnego składu soli, który był jednym z wielu tego typu magazynów w Nicei, gdyż w pobliżu pozyskiwano sól. Materiał ten w dawnych czasach był w cenie. Nawet angielskie słowo salary, czyli wypłata, pochodzi prawdopodobnie od słowa sól. Sama nazwa nicejskiego targu Cour Saleya być może pochodzi także od tego słowa. Targ ten w czasach historycznych był miejscem handlu rybami.
E, możecie teraz ze mną zobaczyć gmach e, Pałacu Książąt Sabaudzkich. Jest to miejsce, gdzie obecnie mieści się siedziba prefektury, czyli takiego województwa francuskiego. E, To tutaj w dwa tysiące pierwszym roku podpisano traktat nicejski, na mocy którego Polska w Radzie Europejskiej miała dwadzieścia siedem głosów. Jest to niewiele mniej niż takie duże państwa jak Niemcy czy Francja, które miały dwadzieścia dziewięć głosów. I <clears throat> następnie po dwóch latach postanowiono, postanowiono zreformować ten traktat i zmniejszyć liczbę głosów Polski o znaczną, znaczną część. <clears throat> I wtedy to Rokita powiedział Nicea albo śmierć. I w sumie w rezultacie i w efekcie traktat Nice, i w efekcie postanowienia traktatu nicejskiego pozostały, czyli były korzystne dla naszego kraju.
Na samym końcu Cours Saleya stoi tak zwany Żółty Dom. To miejsce, w którym swoją pracownię miał Henri Matisse. Na Stare Miasto w Nicei składają się stare kolorowe kamienice, zabytkowe kościoły i kaplice, place targowe i mnóstwo restauracji, barów i sklepów z pamiątkami. Można tu spacerować po labiryncie wąskich, zacienionych uliczek i odkrywać kolejne atrakcje. Warto zwrócić uwagę na zabudowę tej części Nicei. Kamienice są wysokie, natomiast ulice między nimi są wąskie. Dzięki temu zachowany jest cień, w którym mogą odpocząć mieszkańcy miasta, ponieważ w lecie temperatura sięga nawet czterdziestu stopni. Typowym elementem nicejskiego Starego Miasta są okiennice, a także specjalne otwory nad drzwiami wejściowymi, dzięki którym powietrze wpada do wnętrza kamienic. Co ciekawe, Nicea do czasu ostatecznego włączenia w skład Francji w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku posiadała własną tożsamość historyczną związaną z kulturą prowansalską oraz podlegała wpływom kultury włoskiej. Językiem rdzennym jej mieszkańców jest Nissart, który jest subdialektem języka oksytańskiego. Nazwy ulic na Starym Mieście pisane są w dwóch wersjach, po francusku i w lokalnym dialekcie Nissart. Warto wejść na wąską uliczkę Rue de la Poissonnière. Po prawej znajdziemy dom Adama i Ewy, zaliczany do najstarszych w Nicei. Płaskorzeźby mężczyzny i kobiety nad wejściem wykonano w tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Plac Rosetti to jeden z najbardziej popularnych miejsc tego typu w Nicei. Znajduje się tu wiele kawiarni, restauracji i lodziarni. Usytuowana jest przy nim katedra świętej Reparaty. Świątynia pierwotnie zbudowana jako gotycka, obecnie okryta jest głównie barokowymi elementami. Relikwia ze szczątkami świętej Reparaty, patronki Nicei, znajduje się w głównym ołtarzu, a cały obiekt jest bogato zdobiony. Warto tam wejść i zobaczyć kopułę oraz liczne boczne ołtarze. Według legendy ciało świętej Reparaty przypłynęło do Nicei na barce wiedzionej przez anioły. Stąd wzięła się nazwa zatoki okalającej miasto, Zatoka Aniołów. Na nicejskim Starym Mieście w ciągu kamienic znajduje się pałac Lascaris. Uważany jest za najlepszy przykład barokowego obiektu tego typu w całym mieście. Oprócz pomieszczeń pałacowych możemy zobaczyć w nim również wystawę poświęconą historycznym instrumentom muzycznym. Kolekcja liczy prawie pięćset instrumentów i jest drugą największą we Francji. Pałac wybudowany w siedemnastym wieku kryje bogato zdobione arystokratyczne komnaty. Co ciekawe, w pałacu Lascaris znajduje się sypialnia z osiemnastego wieku, gdzie można zobaczyć łoże określane jako w stylu polskim. Nazwano je na cześć Marii Leszczyńskiej, żony króla Ludwika piętnastego. Pałac Lascaris został zakupiony przez miasto w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i zamieniony na muzeum.
Pod względem architektury Niceę można określić jako najbardziej włoskie z francuskich miast. W sumie należała ona do księstwa mm, Sardynii przez dosyć długi okres czasu. To właśnie tutaj w Nicei urodził się Giuseppe Garibaldi w roku tysiąc osiemset siódmym, twórca nowożytnego państwa włoskiego.
W drodze na wzgórze, na którym znajduje się zamek, można zobaczyć sztuczny wodospad, który powstał w dziewiętnastym wieku. Wzgórze zamkowe jest wspaniałym punktem widokowym. Można stąd podziwiać nie tylko stare miasto, wybrzeże i promenadę Anglików, ale także po drugiej stronie stary port, czyli port Limpia. Jeśli chodzi o historię miasta, to w czwartym wieku przed naszą erą Grecy założyli tu kolonię, natomiast pierwsze wzmianki o zamku i katedrze pochodzą z jedenastego wieku. W średniowieczu miasto było we władaniu hrabiów prowansalskich, a następnie książąt sabaudzkich. Ważnym wydarzeniem w historii Nicei było oblężenie miasta przez wojska francusko-tureckie w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku. Istniejący na wzgórzu zamek został zburzony w tysiąc siedemset szóstym roku na polecenie Ludwika czternastego. W oddali widoczne jest także lotnisko.
Zamku Niceckiego do tych, do obecnych czasów pozostały tylko ruiny. W ogóle powstał <clears throat> pierwszy zamek na tym terenie powstał kilkaset lat przed urodzeniem Chrystusa i został mm, zbudowany przez Celtów liguryjskich. Następnie w, pojawili się tutaj Fenicjanie i Grecy, a po nich Rzymianie. Zamek przechodził różne koleje losu w średniowieczu i w czasach późniejszych. Był rozbudowywany, a następnie w roku tysiąc siedemset szóstym został zniszczony przez Ludwika czternastego, kiedy Francja zdobyła Niceę. W ogóle sama nazwa Nicea pochodzi od greckiej bogini zwycięstwa Nike. W ogóle określano pierwotnie Niceę jako Nikaja.
Ze wzgórza zamkowego można podziwiać także stary port, określany też jako Port Limpia. Nazwa pochodzi od doliny, która tu kiedyś się znajdowała. Port ten powstał w połowie osiemnastego wieku z inicjatywy króla Sardynii. Na port ten składa się między innymi przystań rybacka i marina jachtowa. Można tu podziwiać także piękne kolorowe łodzie rybackie, określane jako pointus. Wokół starego portu zlokalizowane jest wiele restauracji i kawiarni. Niedaleko starego portu znajduje się plac Garibaldiego, który jest miejscem spotkań i relaksu mieszkańców miasta. Znajduje się tu wiele kawiarni ze słynną Le Café de Turin. Dla turysty warta zobaczenia jest kaplica Grobu Pańskiego zlokalizowana przy tym placu.
Obecnie jestem na placu Garibaldiego. Jest to, można powiedzieć, drugi najważniejszy plac w Nicei. I, <clears throat> i ten plac istnieje od roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego i wtedy miał inną nazwę. Został w ogóle nazwany i zbudowany na y, powitanie mm, króla Sardynii Wiktora Am-, y, Amadeusza trzeciego. Y, nazywa się Vittorio Emanuele, y, plac Wiktora Emanuela. Na placu Garibaldiego znajduje się jego pomnik, który widoczny jest za mną. W ogóle Garibaldi był rewolucjonist-, rewolucjonistą włoskim, który doprowadził do zjednoczenia Wro-, Włoch w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym. W ogóle jego ruch był określany jako Risorgimento i ich cechą były y, czerwone koszule. W ogóle Garibaldi także mm, popierał ideę y, walki Pols-, Polski o odzyskanie niepodległości. Y, co ciekawe, y, kamienice wokół mm, y, placu Garibaldiego cechują się dosyć interesującym y, y, efektem, a mianowicie zastosowano tu malarstwo iluzjonistyczne. Kamienice nie mają żadnych gzymsów czy łuków, po prostu te elementy są namalowane.
Jednym z wielu ciekawych miejsc w Nicei jest fałszywa brama. Prowadzi ona ze starej do nowszej części miasta. Przejście to jest wyłożone marmurami, a jego sufit wygląda, jakby był zdobiony szczerym złotem.
Możecie Państwo za mną podziwiać cerkiew prawosławną, rosyjską cerkiew prawosławną, która została otwarta w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Została ona zbudowana na terenie willi, w której zmarł jeden z carewiczów, Ten carewicz był synem Aleksandra drugiego, tego cara, który zginął w, w zamachu bombowym y, dokonanym przez Polaka, y, Ignacego Hryniewieckiego. Według niektórych źródeł jest to największa cerkiew prawosławna poza terenem Rosji, ale ja jednak w to nie wierzę, ponieważ na przykład w takim Belgradzie jest o wiele większa cerkiew. W ogóle wcześniej w Nicei istniała inna cerkiew. Została ona zbudowana z inicjatywy Rosjan arystokratów, którzy tutaj zamieszkiwali. W Nicei zamieszkiwała także duża liczba tak zwanych białych Rosjan, czyli przeciwników bolszewików. Swoją drogą niezły krajobraz. Z jednej strony cerkwie, cerkiew prawosławna, a z drugiej strony palmy. Swoją drogą zobaczcie, jaką mam koszulkę. Moskwa tysiąc sześćset dziesięć. Jest to rok, kiedy wojska polsko-litewskie zajęły Moskwę i zostały tam na dwa lata. W ogóle dzień wypędzenia Polaków Rosjanie celebrują jako Dzień Jedności Narodowej.
Z Niceą związanych było wielu znanych Polaków. Przybywali tu głównie w celu podreperowania zdrowia. Mieszkały tu takie osoby głównie związane z literaturą, jak między innymi Krasiński, Kraszewski, Sienkiewicz czy Mrożek. Na jednej z kamienic umieszczona jest tablica upamiętniająca Marię Konopnicką. W Nicei znajduje się ulica Lecha Wałęsy. Jest to związane z tym, iż Gdańsk, czyli miasto byłego prezydenta, jest miastem partnerskim Nicei.